I teraz tak, wielkości x i y są odwrotnie proporcjonalne. Tabela poniżej wynika stąd, że no i teraz, że to są wartości odwrotnie proporcjonalne, to będziemy mnożyć w linii, a nie na krzyż. Czyli co będę robić? Po prostu a razy 36 równa się 3 razy 24, tak? Czyli 36a to się równa 72. Dzielę przez 36 obustronnie, czyli a równa się 2. No i teraz muszę wyliczyć b. Więc tak, znów będzie 3 razy 24 równa się 8 razy b. Czyli mam 72 równa się 8b, tak? Do tego momentu wszystko jasne, czyli b równa się 9. Czyli jak się nie mylę, to będzie odpowiedź D.